Sul Bestii, z tej strony Gliterowy i witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Historii Windenburga. Lecimy od razu z rodziną Kumple, ale najpierw zostawię jakiegoś lajka, subskrypcję i komentarz. A teraz tak, rodzina Kumpel, mhm. Twardzie ze smykałką do techniki Sergio i zuchwały D J Jacqueline, chyba, Jacqueline. E, mają niewiele wspólnego, nie licząc upodobania do luksusu. Obaj stale awansują i zarabiają krocie. Jak wspaniałe będzie urządzone przez nich wspólne mieszkanie. Witam Was chyba w najlepszym domku, ponieważ jest najmniejszy tutaj na tej wyspie. I no w sumie jest najlepiej urządzone. Znaczy, no, czy to luksus? No nie wiem. No jeżeli o chłopaków chodzi, no to, to jak wie, znaczy my już wiemy oczywiście, że Siobhan zerwała z Sergio, więc no nie będą razem. Znaczy na to wychodzi. Jeżeli chodzi o umiejętności Sergio, no to... God! Jeżeli chodzi o, no to ma wysoko rozwiniętą charyzmę i nie do końca rozumiem, czemu jest programistą, no ale niech tak będzie. Za chwilę mnie coś strzeli. E, dalej, jeżeli chodzi o jego cechy, no to on jest materialistą, nie cierpi dzieci, jest aktywny. I jego aspiracja to jest bajecznie bogaty, jeżeli dobrze pamiętam.
Griha. Uh-uh.
Jeżeli chodzi zaś o Jacqueline, no to on też chce być bajecznie bogaty, no bo why not?
Olaba. Narbasesh. Yasharu.
Um, ma rozwinięte na maksa umiejętności taneczne i troszkę rozwinięte D J-skie.
Yano Zorpal. Ooh. Borf. Snow. Ah.
Mm, no tutaj jest przy, tutaj właśnie ze znajomości...
Friffa. Nobi Yurta. Uh, Impala Janjo.
E, oj... E, okej, ma niezgodność charakteru przy D J. I tutaj ze wszystkimi ma takie przyjazne i jest miłośnikiem muzyki, jest głupkiem, jest towarzyski. I czy któryś z was dzisiaj idzie do pracy?
Seneca Patharch.
Ty masz pracę za trzy dni, o to słabo, a ty za cztery godziny, chociaż tyle.
Befta Sure.
E, a to w sumie może lepiej, no bo Sergio się pojawił już w dwóch odcinkach, nim dostał swój własny, także e, trochę czasu minęło.
Bachatra.
A, ale macie tylko jedną łazienkę, prawda? Bo na piętrze nic nie ma. Okej, no dobra. E, ogólnie fajny domek. Myślę, że któryś z nich ostatecznie zostanie w tym domu, bo to jest taki w sumie całkiem spory dom, o ile będą oczywiście dobrze zarabiać. Ale wydaje mi się, że to Sergio ma bardziej uczciwą pracę w tym przypadku, w obecnym, znaczy w <laughs> świecie Simsowym. A ty co chcesz? Aha, tylko do łazienki i chcesz kupić auto, taki jakiś i zniszczy marzenie małego dziecka, podoba mi się. To jestem w stu procentach ja. Sergio zaczyna pracę za godzinę, powinieneś się zdrzemnąć ogólnie, chłopie. Ale nie, dobra. Co jest? Gdzieś coś źle klikam. Eee, zdrzemnij się, no. I leć do pracy, a ty... Dobra, troszkę się zdrzemnij. I czy jesteś w jakimś klubie? Mistrzowie konsolety, okej, razem z Candy. E, I ty jesteś w ideach tylko. Dobra, okej. E, dobra, to ja myślę, że możemy zrobić spotkanie klubu tego. E, aha, to jest w tej dyskotece. Mm. Nie, to zostań tutaj. Zostań tutaj, przychodź, ty masz w sumie to narzędzie do grania. Ale ja w sumie robię to spotkanie nie po to, żeby on w jakiś sposób się, mm, nie wiem, żeby zdobywali te punkty, rozwijać ten klub, tylko, no nie, no właśnie, nie, stój.
Yeah, fruit.
Właśnie nie. Chciałem, żeby on się z Candy tutaj, wiecie, zabawny, wygłupy, zabawny prezent, tylko żeby ona sobie nie poszła, a ty pracuj ciężko, koniecznie.
Tak myślałem, że poszła. Zakończ spotkanie klubu. Idźcie stąd wszyscy. I weź zaproś do spędzenia nocy w parceli. Weź się ubierz.
Ah, Mabiza.
Twojego roommates nie ma, to wiesz, tutaj możesz...
Boom.
W końcu coś takiego, wie, wiecie, w końcu jakieś nowe postaci. No bo tak to graliśmy cały czas tymi samymi i tak słabo było. Candy zaraz to będzie. Dobra, podejść tutaj. Na, na was się nie zbiera, żebyś mógł dostać. Gdzie jest Candy? Tutaj w ogóle, wiecie, wiecie, podejść tutaj. Where is Candy? Tu jest Candy. Chodź tu. W ogóle Candy ma zmienione włosy na te z okładki. W dodatku spotkajmy się. Są pobrane. Mogę wam podrzucić modyfikację w linku. I czy ja coś zmieniłem w Candy?
Soso, huh?
Tak, ona ma od razu już zmienione rzęsy dodane.
Arbovinia Quar.
Ja myślę, że od razu możesz lecieć w flirty.
Bora.
A ty co? W krzakach tutaj nam zdjęcie będzie robiła jakaś reporterka. Ty stara babo.
Besh. Merkel's your
A wy za chwilę, no, mm, romantycznie, intymność, spróbuj ucałować dłonie.
Boomer Samso Mog.
A czemu wy siedzicie tutaj?
Bonji.
No to chodźmy się, przecież masz salon. Usiądź i rozmawiaj tutaj. Weź Candy do salonu.
Ha ha! Tevene.
Dokładnie. No, Jacqueline, to w sumie,
Ooh, Tiranga.
Huh?
to kto mówi, że to ma być grzeczny chłopak?
<laughs>
Yep.
Kto mówi, że on ma się tutaj za chwilę z Candy mm, tutaj, mm, wiecie, związywać?
Dubzanar? Ha ha! Ours is. What is a Bomadu?
Tutaj nie, nie zawsze o to chodzi.
Ah, Abadula.
On ma zrobić pięć tysięcy simoleonów, no ciekawe na czym.
Ah, Frush, Woony.
Ja może produkcję muzyczną powinienem, on się może tym powinien zajmować.
Moanaya.
Co wy myślicie o tym? Ośmiel się. No pierwszy pocałunek, dawaj tutaj. On lubi flirtowanie, no przecież Jacqueline. Jacqueline, jak, jak to się czyta?
Sub, Borbadine.
Mm. Macie już Barbara?
Uh-huh.
<laughs>
Dajesz. No tylko, żeby nie było wpadki z tego Barbara, bo tutaj um, ostatnio Klara się niezbyt opisała.
Shubi Rao. <laughs>
dwa procent, a ona... Umcia, umcia, pękła gumcia.
Noi. Rishim.
No i ciekawe, co z tego będzie.
<laughs> Slanji.
Zibus Yemu Tip Tip?
Spróbuj uwieść.
<laughs> Fuba. Oh.
I co dalej?
Sul sul.
Intymność. No i mamy. I tutaj ma jaki szeroki wybór, proszę, proszę Państwa. Mamy, proszę, tutaj Barbara, Barbara pod prysznicem, Barbara w krzakach, Barbara w szafie garderobianej. Co jeszcze mamy? Aha. To może zacznijmy od szafy.
Mubi Abanza? Ah.
Bo jeżeli to było zaproszenie na Barbara, to ja bym rezygnował.
Ah. <laughs>
O. Rozerwajcie te klamki.
Mm.
Mm. Biedna stara szafa. Na koniec zaliczycie krzaki. Póki nie ma Sergio, tutaj proszę Barbara z Simką o imię Candy.
Tuka
Tylko żeby ona mnie nie zaszła. Ja myślę, że Sergio musi się wyżyć. No tak sobie, a zróbmy sobie wszystkie cztery. Why not? Tutaj jeszcze gdzieś było pod prysznicem, nie? Proszę, Barbara z Simką o imię Candy. Chyba że zdążę wrócić. Sergio, to nie.
Uh-huh.
A co ty, Candy? Wypróbujemy wszystkie cztery sposoby. Gdzie jeszcze mogę z tobą się barabarnąć? Boże, zepsują ten prysznic. Gdzieś to były krzaki, nie? Pewnie gdzieś tutaj. Ale ty szalony. Ehm, a biedny Sergio pracuje. Tylko że nawet awansu nie dostanie, no bo nie ma jak. Eee, jeszcze mieliście tutaj Barbara gdzieś w krzakach. O, tutaj już proszę, cały pasza tak różowo. Intymność e, w krzakach. I jeszcze by się dało w liściach. Nie żeby coś... Co? Czemu musisz iść? Co ci się nie podobało? Candy! Candy, ale wracaj! Gdzie ty uciekasz? Wybiegnij na nią, podejdź tutaj. Jak to Candy? Candy? Teraz smutna muzyczka powinna tutaj grać na skrzypcach. Biedny, osamotniony Jacqueline. Ciśnij, bo masz do, na, na za sześć godzin idziesz do pracy, a musisz mieć ten mm, drugi poziom programowania i wtedy dostaniesz na stówę awans. Będziesz dobrym programistą. Wierzę w ciebie, serio.
Whoa.
No, dobra. Jest szósta. Ale to będzie szybka rozgrywka. Ja nie wiem, czy... Znaczy, no pewnie wrzucę po prostu jedną rodzinę, ale nie wiem. Weź tutaj... Ej, ty chciałeś... A, wcześniej chciałeś. Zachowuj się przyjaźnie wobec Sima o imieniu Jacqueline. Tylko żebyście mi nie zaczęli flirtować. Chociaż w sumie, jakby nie patrzeć, co stoi na przeszkodzie.
Harpene.
Nie, dobra, dobra, nie, nie, nie. Ale widzę, że nie mam jakiejś jakiejś super... Nie, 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 nie. Jakiejś super relacji.
Phoenix Schwabe.
Plotka.
Yibs.
Plotkuj, zachowuj się przyjaźnie wobec, co miało być.
Naba? Yibs.
No, cokolwiek tak naprawdę.
Saflo. Chep Keen.
Pasja.
Sinbel Kriko.
Dokładnie. I mam tu ekranie jakiegoś robaka.
Imba. Pikusha. Ashno Arvel.
Zderz się biodrami.
Skeins.
No, powiem wam, musiałem na szybko ogarnąć chłopaków, bo zapomniałem im ogarnąć strojów i no jakby imo, Sergio Romeo, crush kompletny. Nie, no jakby... Hot. Jeszcze bym mu zamienił to na pierwszy strój. E, a co do Jacqueline'a, no to po pierwsze Jacqueline nie, na stówę nie będzie miał swojego nazwiska po ślubie, jeżeli kiedykolwiek weźmie ślub, rzecz jasna. E, dodałem mu nawet w tych strojach te jego okularki. E, dodałem mu drugi strój i no i ogólnie to wszedłem tutaj po to, żeby mu zmienić piżamę, bo nie dzierżyłem tam tej piżamy, nie ma mowy. E, ej, dałem mu skarpetki. Weź tutaj dodatki i... Nie, nie, tu. Mm, dodatki i... Mm, skarpety i daj mu takie soksy. Dobra. E, chyba, że takie? Kropeczki? Możesz takie? O, dobra, dla mnie spoko. E, Okej. I w sumie, dobra, wracam do rozgrywki. E, wiem, a nie, jeszcze wam powiem tak. Ty masz tatuaż? <gasps> Aha, no to tym bardziej. A to jakiś marynarzyk. A ty masz jakieś tatuaże, o których nie wiem? Pokaż mi swój strój kąpielowy. Nie, wszystko jest na miejscu. Znaczy, no w sumie niczego nie ma. Ehm, chyba cię rozkojarzyłem się. Eee, tak. E, zmieniłem im tutaj, żeby Jacqueline miał tam, on miał luźną elegancję, więc mu dodałem, wybrałem ubranie w luźnej elegancji, a tutaj Sergio ma w stylu eleganckim, tak mu zaznaczyłem, żeby mm, gdzieś tam, żeby mu po prostu też ten strój, który ma na sobie, mu się podobał.
Dobra, no teraz zmień strój na ten nowy i proszę tutaj Jade zaprosić do środka. E, zacznij się właśnie szerzą plotkę, tak to brzmi dobrze. Więcej opcji tutaj proszę.
Boy.
Pogawędka. Zapytaj o zawód. Jaki zawód ma Jade Rosa?
Ma, ma.
Mm. Rozmawia o zainteresowaniach. O, jaki samiec.
Newlets Bacorbine. Whiff, Patayunchi, Whipsabatongo.
Czym rozmawiasz? Kto umarł? O kim mowa?
Gish double Yule, Bedo.
Pelka.
Quohaben, Renef.
Wyglądał jak majtki Orlika.
Philibok.
No. Weź humor, to opowiedz obrzydliwy dowcip.
Ah, Conqueroo. Shixrim Blob.
Exene.
Ah, Sibafa.
Sekretarka. No dobra.
Hmm. Zupal, Funa, Uchi Peachy.
Flirtuj. Jedziesz z nią.
Yib Saquinario.
Mam jeszcze publicznie wyznaj miłość.
Borba da Yingo.
Oh. Oh.
Weź ją. Tą z nią ślinę. Zgodziła się. Póki się zgodzi, póki wyraża zgodę.
Uh-huh. <laughs> Yips.
Weź flirtuj. Nie, nie wymieniaj się numerami, bo ją sobie zadzwoniłeś potem.
Florib Essenoi. Brainum Dubma.
Dajesz Jade.
Abshani.
Serio, co ty robisz? Czemu nie jesteś w pracy? Sprzątasz, aha.
Finaroo.
No i to jest crash.
Hibden a flip.
Vadish.
Jade mogłaś robić lepiej. Eee, teraz tak. Ej, Jade jest młodą dorosłą czy dorosłą? Młodą dorosłą, okej, są mniej więcej w tym samym wieku. Podejrzewam, że w tym samym. Intymność, obejmij. I gdzie to jest opcja zrób masaż? Gdzie ona jest? A już zniknęła. To już inna kwestia. Czułość. Nie słyszeliśmy nic z tego żartu.
Oh, Savara.
Oh, Zargala.
Spytaj się o zainteresowanie w zakresie Barabara.
Uh, Ebso Gavan.
Yy, przepraszam, Jade, jesteś lesbijką? Pocałuj.
Oh, Wachanga.
Żegnaj, Sergio.
Ah.
Jak nie jesteśmy za chwilę tyle blisko? Wyznań zauroczenia.
Ah. Brapuadita.
Yamiz.
Web Bichelja.
Romantyczna intymność. No, jak nie jesteś, za chwilę się przekonamy, jaka ona ma zainteresowania. Zostały nam jeszcze krzaki w tym odcinku. Proszę, tutaj romantyczna intymność i Barbara w krzakach.
Sycafoo.
No, wartego jeszcze zaliczymy w liściach.
Ah,
Ale nie wiem, bo my chyba, bo te liście są raczej zbagowane. W sensie, czemu oni idą na dwór? No. Możecie w tych liściach zrobić Barbara? No, chwilę zobaczymy. Dalej się nie dało.
Yipsakaloo, huh?
<laughs> Ah, Yibs.
Oh! <laughs>
Jade.
Yibya. Uh-huh.
Chunky Playfam.
Dobra, wracamy. A, tu jest działka tak w ogóle. Ja bym chciał tutaj Barbara.
Oh, Rafa.
I ja serio mam nadzieję, że żadna z nich się zaciążyła. Dlaczego się nie... O, wow, o. No, w sumie... No, ma to sens. W sensie po tych dwóch, coś, coś, tych, po tych dwóch dniach, tak, zdecydowanie tak. Może być nieangażujący się. No. Okej. Dobra, bardzo mi się podoba to, że mamy więcej cech teraz w Simsach.
Espina, huh?
Uh-huh.
Um.
No ja wam robię kompleksowy poradnik po Barbara Jacqueline.
Una Kazul.
No, proszę was. Mogłem screen robić, ale jednak mi zadziała ta Barbara, więc jestem w szoku.
Uh-huh.
One śmierdzą, są obszczane, ale to nic.
Monkey Playfim.
Uh-huh.
Ibmo.
Halo? Halo?
Orslome.
No i ciekawe, musiałbym dopowiedzieć fabułę, którego z nich to jest dom, tak naprawdę.
Ooh.
Ale no to już mam pewien pomysł, że, że de facto to będzie raczej dom um, Romeo. To będzie dom Sergio e, po jego tacie. I wydaje mi się, że w następnej mm, turze raczej wspomnę o tym. W sensie myślę, że ojciec Sergio może się pojawić w następnej turze. Lub może jeszcze w tej, kto wie. Bo tak jak wspominałem kiedyś w jakimś, chyba, znaczy chyba pierwszym odcinku, y, obecnie mam ileś rzuconych rodzin, ale to niewykluczone, że na koniec tury jakby nie dojdą jakieś inne rodziny, na przykład gdy mi zabraknie, nie wiem, kogoś do związku, czy ktoś mi się po prostu przyda do fabuły, to może jeszcze sobie ogramy taką jedną, dwie rodziny, a jak nie, to zbuduję kamienicę.
Oh, Quexenos.
Czy w sumie już mam zbudowaną kamienicę i tam jest chyba cztery, tam są cztery, cztery duże mieszkania, takie całkiem spore. Znaczy no w sumie całkiem spore. No zależy, tak, ale całkiem spore mieszkania, w których y, pomieści się parę fajnych rodzin, które można by było y, gdzieś tam zmieścić i fajnie, że doszło właśnie. Tak pada, tak leje, a stary dziad kuleje. Dobra, idziemy tu. E, ten szazem. I fajnie było, gdybyś sobie stąd poszło. Jakie dzikie ruchy. Mila, idź stąd. Nie chcemy cię zobaczyć tańczącej, chyba że pracujesz na barze dzisiaj. Nie no, Vlad pracuje na barze, jak zawsze. To też muszę zmienić. O, Jade. Hej, Jade.
Vivo Bepso.
Dobra, i teraz Sergio wchodzi na podest.
Orbit. Dabu.
Ludzie, nie idźcie sobie.
Lonai.
Dajesz. Okej.
Oh.
Okay. Przecież ma całkiem dobre skille. Dominik. Jaka diva.
Fredoy.
A co to jest? Kiet Who?
Zimze?
A kojarzę go.
Loops?
Skądś. Znaczy w sensie dość często się przewija tutaj w okolicy. Dobra. Chciałbym, żeby mu się trochę tej sławy nabiło. Bo może jest szansa... O Boże, Dominik. Ej, Gunter, czy ty przypadkiem tak mówisz o mojej muzyce? No halo. Napiwki? dwadzieścia cztery, okej, dobra. A więc zmień gatunek muzyki na płynne przejście, no. Dawaj. Może bardziej pop angla? A Gunterowi się podoba.
Ah.
Jas. Ty tak potrafisz? Dominik. On w sumie jest przewodniczącym naszego klubu, czy kapitanem. I teraz się zebrali ludzie. Może Dominik jak cringe'owa. O! Dobra.
Gane.
Ale czy się... O, teraz może wybrać i grać nowy gatunek muzyki. E, teraz może zainstalować... Sergio ma awans! Całe szczęście. Gratuluję. Teraz można zainstalować dwa nowe ulepszenia ekranu plazmowy, ok, dla niektórych projektów D J. E, sprzęt i swoje występy, ok. Zmień gatunek muzyczny i weź... E, daj, dajesz to. A ty kompletnie człowieku, nie wiem, ogarnij się po prostu.
Fata Bibose.
Zadbaj o siebie.
Up, Finda, Fina, Fintajongi.
O nie!
Ah, Wanu.
One się kłócą. Pewnie Jacqueline.
Narfa. Fazu with an Hemble.
No teraz są lepsze napitki.
Huh?
Ja w sumie ile zarobił już? Prawie tysiąc chyba? Chyba, że to było zarobki całej rodziny. No, chyba tak, że tyle razem jako rodzina zarobili. Przynieś tutaj, chodź Sergio. No, myślałem, że jesteś ładniejsza. Yy, I weź w takim razie na barze coś zamów. Zjedz sobie, yy, zamów jedzenie i weź... No weź sobie tego presla zamów. <laughs> O nie! Twój stary na wakacjach, be like. O nie, Sergio czuje się wypalony. Nie. Sergio czuje się wypalony. Nie. Halo, bo mi się tutaj wycięło wszystko. Sacre bleu. Jesteś Sergio, jeszcze raz. O nie, biedny, wypalony Sergio. Część problem wypalenia ma zbyt e, zgubny wpływ na ocenę pracy, energię, zabawę i rozwój umiejętności. Sergio kiedyś sobie z tym poradzi, chociaż może to będzie pierwszy przerwy i dbając o odprężenie, jeśli Sergio zrobi. Ciekawe, jak to będzie wyglądać się w grze turowej roznosiło. Myślę, że Sergio ma dość, więc niech leci do domu. Jak tam twoje umiejętności? A właśnie, bo tutaj e, wbiliśmy ten poziom. Już możemy zdobywać punkty, zabierać te punkty słaby. To jest co? Współpraca biznesowa, wesołej firmy zdobywać sławę za pieniądze, łatwość nawiązania kontaktu z bardziej znanymi gwiazdami, czy też szansa na zdobycie większej sławy dzięki umiejętnościom i działaniom związanym z karierą, więc bierzemy to. No. Dobra, ja chciałem zobaczyć jeszcze twoje umiejętności. Yy... Dobra, to dobijemy ósmego i... Yy, Okej, to ja myślę, że będziemy dobijać, dobiję sobie do końca umiejętności mm, D J-skie. Dobiłem właśnie. Yy, Jacqueline może teraz wybrać i grać nowy gatunek muzyki, ponadto może zamontować ulepszenie, ok. Po instalacji ulepszenia może za pośrednictwem sterowania włączyć tele... Ok. Teleksplozę i dodać do występu kilka nowych ekranów znajdujących się w wyposażeniu. Umiesz tworzyć, teraz możesz tworzyć mix, mix i otworzyć go podczas występów, ok. To jest fajniejsze niż myślałem. Zmień gatunek, weź panel sterowania, efekty specjalne, ulepszenia, wszystko jest chyba zamontowane, no więc nakręć po prostu.
W tym odcinku historii Windenburga myślę, że to wszystko. Całkiem, całkiem fajnie mi się grało z nimi dwoma, także tylko biedny ten Sergio teraz z załamaniem, wypalony zawodowo, a to nie spodziewałem się kompletnie, to tutaj Jacqueline jest tym, który bardziej przebojowym, tym, któremu się kariera rozwija, a jest go schwytowałem na samym początku. Także zabawnie. Niemniej... Ej, to jest muzyka z Oj! Sergio, to jest noc twojego życia. Sergio właśnie wbił drugi poziom. Co tu się dzieje? Dobra, to załatwimy następnym razem. Jesus, to właśnie, to właśnie nie Sergio, tylko Jacqueline rozwija swoją karierę, także wow. Dobra, ja kończę, bo tutaj on się za chwilę rozszaleje, ale przy okazji za chwilę też zemdleje. To tyle. Zapraszam was do komentowania. Dajcie znać, z kim widzicie tę dwójkę, jeżeli chodzi o parę, czy z nikim, czy razem, czy jak. I to tyle. Mówił do was Gliterowy i do usłyszenia. Zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Pa! Bye!
Samba you so tarm, oh, oops, a zippy tray, um way.